Odkupiłeś nas, Panie, krwią swoją, ludzi pochodzących z każdego pokolenia, języka, ludu i narodu i uczyniłeś nas królestwem i kapłanami dla naszego Boga. Alleluja. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Pan z wami. Stajemy przy Chrystusowym ołtarzu, aby w ten piątkowy poranek modlić się z okazji urodzin Marii Solczyńskiej, prosząc o Boże błogosławieństwo i opiekę Matki Najświętszej, abyśmy mogli godnie uczestniczyć w tej najświętszej ofierze. Uznajmy przed Panem, że jesteśmy grzeszni. Panie, Synu Boży, który rodząc się z Maryi Dziewicy stałeś się naszym bratem, zmiłuj się nad nami. Chryste, Synu Człowieczy, który znasz nasze słabości, zmiłuj się nad nami. Panie, Synu Jednorodzony Ojca Przedwiecznego, który przyjdzie sądzić żywych i umarłych, zmiłuj się nad nami. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący, odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego. Módlmy się. Boże, Ty przez zmartwychwstanie Chrystusa przywróciłeś nam życie wieczne. Skieruj nasze dążenia ku Zbawicielowi, który zasiadł po Twojej prawicy i kiedy przyjdzie w chwale, obdarz nieprzemijającym szczęściem wszystkim odrodzonych przez sakrament Chrztu Świętego. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Czytanie z Dziejów Apostolskich. Kiedy Paweł przebywał w Koryncie, w nocy Pan przemówił do niego w widzeniu. Przestań się lękać, a przemawiaj i nie milcz, bo ja jestem z tobą i nikt nie targnie się na ciebie, aby cię skrzywdzić.
Dlatego, że wiele ludu mam w tym mieście. Pozostał więc i głosił im Słowo Boże przez rok i sześć miesięcy. Kiedy Galio został prokonsulem Achai, Żydzi jednomyślnie wystąpili przeciw Pawłowi i przyprowadzili go przed sąd. Powiedzieli, ten namawia ludzi, aby czcili Boga niezgodnie z prawem. Gdy Paweł miał już od usta otworzyć, Galio przemówił do Żydów. Gdyby tu chodziło o jakieś przestępstwo albo o zły czyn, zająłbym się wami, Żydzi, jak należy. Ale gdy spór toczy się o słowa i nazwy i o wasze prawo, rozpatrzcie to sami. Ja nie chcę być sędzią w tych sprawach. I wypędził ich z sądu. A wszyscy Grecy, schwyciwszy przewodniczącego synagogi Sostenesa, bili go przed sądem, lecz Galio wcale o to nie dbał. Paweł pozostał jeszcze przez dłuższy czas. Potem pożegnał się z braćmi i popłynął do Syrii, a z nim Pryscylla i Akwila. W Kendrachach ostrzegł głowę, bo złożył taki ślub. Oto Słowo Boże. Pan Bóg jest królem całej naszej ziemi. Pan Bóg jest królem. Wszystkie narody klaszcie w dłonie. Radosnym głosem wykrzykujcie Bogu, bo Pan Najwyższy Straszliwy jest wielkim królem nad całą ziemią. Całej naszej ziemi. On nam poddaje narody i ludy rzuca pod nasze stopy. Wybiera nam na dziedzictwo chlubę Jakuba, którego miłuje. Bóg wstępuje wśród radosnych okrzyków, Pan wstępuje przy dźwięku trąby. Śpiewajcie psalmy Bogu, śpiewajcie, śpiewajcie Królowi naszemu, śpiewajcie. Alleluja, alleluja, alleluja. Wyszedłem od Ojca i na świat przyszedłem. Znowu opuszczam świat i wracam do Ojca. Ale Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus powiedział do swoich uczniów: Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, wy będziecie płakać i zawodzić, a świat się będzie weselił. Wy będziecie się smucić, ale smutek wasz zamieni się w radość. Kobieta, gdy rodzi, doznaje smutku, bo przyszła jej godzina. Gdy jednak urodzi dziecię, już nie pamięta o bólu z powodu radości, że się człowiek narodził na świat. Także i wy teraz doznajecie smutku. Znów jednak was zobaczę i rozraduje się serce wasze.
a radości waszej nikt wam nie zdoła odebrać. W owym zaś dniu o nic mnie nie będziecie pytać. Oto słowo Pańskie. Słowa Świętej Ewangelii zgładzą nasze grzechy. Prośmy miłosiernego Boga w intencjach Kościoła, świata i naszych. O odwagę pójścia za głosem powołania do wyłącznej służby w Kościele dla młodych, szczególnie dla tegorocznych maturzystów. Ciebie prosimy. O dar mądrości, roztropności i sprawiedliwości dla tych, którzy stanowią prawo i nami rządzą. Ciebie prosimy. O wytrwanie w godzinie próby dla naszych sióstr i braci prześladowanych z powodu imienia Chrystusa. Ciebie prosimy. O wzajemność mił- o wzajemną miłość, zrozumienie i przebaczenie dla małżonków oraz o Boże błogosławieństwo dla całych rodzin. Ciebie prosimy. O Boże błogosławieństwo, opiekę Matki Bożej, wszelkie potrzebne łaski dla Marii, Marii Solczyńskiej z okazji urodzin. Ciebie prosimy. O radość wiecznego ucztowania w Królestwie Niebieskim dla naszych bliskich zmarłych. Ciebie prosimy. O siłę i moc, aby wiernie re- realizować projekt, który Pan nakreślił dla nas obecnych na tej świętej liturgii. Ciebie prosimy. Dobry i miłosierny Boże, pokornie prosimy Cię, abyś wysłuchał naszej modlitwy i udzielał nam potrzebnych darów każdego dnia. Przez Chrystusa, Pana naszego. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy chleb, który jest owocem ziemi i pracy rąk ludzkich. Tobie go przynosimy, aby stał się dla nas chlebem życia. Błogosławiony jesteś, Boże, teraz i na wieki. Misterium wody i wina daj nam, Boże, udział w bóstwie Chrystusa, który przyjął nasze człowieczeństwo. Błogosławiony jesteś, Panie Boże Wszechświata, bo dzięki Twojej hojności otrzymaliśmy wino, które jest owocem winnego krzewu i pracy rąk ludzkich. Tobie przynosimy, aby stało się dla nas napojem duchowym. Błogosławiony.
Przyjmij nas, Panie, stojących przed Tobą w duchu pokory i z sercem skruszonym. Niech nasza ofiara dzisiaj tak się dokona przed Tobą, Panie Boże, aby się Tobie podobała. Omyj mnie, Panie, z mojej winy i oczyść mnie z grzechu mojego. Módlcie się, aby moją i waszą ofiarę przyjął Bóg Ojciec Wszechmogący. Niech Pan przyjmie ofiarę. Panie nasz Boże, przyjmij łaskawie dary swoich wiernych i spraw, aby pod Twoją opieką zachowali otrzymaną łaskę i doszli do radości wiecznej przez Chrystusa, Pana naszego. Pan z wami. W górę serca. Dzięki składajmy Panu Bogu naszemu. Zaprawdę godne to i sprawiedliwe, słuszne i zbawienne, abyśmy Ciebie, Panie, zawsze sławili, a zwłaszcza w tym czasie uroczyście głosili Twoją chwałę, gdy Chrystus został ofiarowany jako nasza Pascha. On zniweczył moc grzechu, odnowił całe stworzenie i nam przywrócił utracone życie. Dlatego pełnią łask paschalnych radują się wszystkie ludy na całej ziemi. Również chóry aniołów i zastępy świętych śpiewają hymn ku Twojej chwale, nieustannie wołając: Święty, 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 Pan Bóg zastępów, pełne są niebiosa i ziemia chwały Twojej. Hosanna na wysokości. Zaprawdę święty jesteś, Boże, źródło wszelkiej świętości. Uświęć te dary mocą Twojego Ducha, aby stały się dla nas ciałem i krwią naszego Pana Jezusa Chrystusa. On to, gdy dobrowolnie wydał się na mękę, wziął chleb i dzięki Tobie składając, łamał i rozdawał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i jedzcie z tego wszyscy, to jest bowiem ciało moje, które za was będzie wydane. Podobnie po wieczerzy wziął kielich i ponownie dzięki Tobie składając, podał swoim uczniom, mówiąc: bierzcie i pijcie z niego wszyscy. To jest bowiem kielich krwi mojej nowego i wiecznego przymierza, która za was i za wielu będzie wylana na odpuszczenie grzechów. To czyńcie na moją pamiątkę.
Oto wielka tajemnica wiary. Głosimy śmierć Twoją, Panie Jezu, wyznajemy Twoje. Wspominając śmierć i zmartwychwstanie Twojego Syna, ofiarujemy Tobie, Boże, chleb życia i kielich zbawienia. I dziękujemy, że nas wybrałeś, abyśmy stali przed Tobą i Tobie służyli. Pokornie błagamy, aby Duch Święty zjednoczył nas wszystkich, przyjmujących ciało i krew Chrystusa. Pamiętaj, Boże, o Twoim Kościele, a całej ziemi. Spraw, aby lud Twój wzrastał w miłości razem z naszym papieżem Franciszkiem, naszym biskupem Józefem oraz całym duchowieństwem. Pamiętaj także o naszych zmarłych, braciach i siostrach, którzy zasnęli z nadzieją zmartwychwstania i o wszystkich, którzy w Twojej łasce odeszli z tego świata. Dopuść ich do oglądania Twojej światłości. Prosimy Cię, zmiłuj się nad nami wszystkimi i daj nam udział w życiu wiecznym. Z Najświętszą Bogu Rodzicą Dziewicą Maryją, ze świętym Józefem jej oblubieńcem, ze świętymi apostołami i wszystkimi świętymi, którzy w ciągu wieków podobali się Tobie, abyśmy z nimi wychwalali Ciebie przez Twojego Syna, Jezusa Chrystusa. Przez Chrystusa, z Chrystusem i w Chrystusie, Tobie, Boże Ojcze Wszechmogący, w jedności Ducha Świętego, wszelka cześć i chwała przez wszystkie wieki wieków. Nazywamy się dziećmi Bożymi i nimi jesteśmy, dlatego ośmielamy się wołać: Ojcze nasz, imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie. Wybaw nas, Panie, od zła wszelkiego i obdarz nasze czasy pokojem. Wspomóż nas swoim miłosierdzie, abyśmy zawsze wolni od grzechu i bezpieczni od wszelkiego zamętu, pełni nadziei oczekiwali przyjścia naszego Zbawiciela, Jezusa Chrystusa. Bo Twoje jest królestwo. Panie Jezu Chryste, w dniu zmartwychwstania pozdrowiłeś uczniów słowami: pokój wam. Prosimy Cię, nie zważaj na grzechy nasze, lecz na wiarę swego Kościoła i zgodnie z Twoją wolą napełniaj go pokojem i doprowadź do pełnej jedności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Pokój Pański niech zawsze będzie z wami. Przekażcie sobie znak pokoju, pokój nam wszystkim.
Baranku Boży, który gła ciało i krew naszego Pana Jezusa Chrystusa, który łącznie dziełem otrzymał, niech nam pomaga osiągnąć życie wieczne. Panie Jezu Chryste, przyjęcie ciała i krwi Twojej nie ściągnie na mnie wyroku potępienia. Dzięki Twojej miłosierdziowi Chrystusa, czy duszy. Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata. Błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, abyś przyszedł do mnie, ale powiedz tylko słowo. Ciało Chrystusa niech mnie strzeże na życie wieczne. Chrystus nasz Pan został wydany za nasze grzechy i wskrzeszony z martwych dla naszego usprawiedliwienia. Alleluja.
Módlmy się. Miłosierny Boże, otaczaj ojcowską opieką swoich wiernych, których odkupiłeś przez mękę Twojego Syna i spraw, aby trwali w radości Jego zmartwychwstania, który żyje i króluje na wieki wieków. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa.